Witamy w kolejnym odcinku podcastu Dwójki rdzewieją. Jestem Galatolol, ze mną jest
Xenir, cześć.
dzisiaj pierwsze wrażenia dwóch potencjalnych nowości. Na pierwszy ogień idzie osiemnaście West, to jest gra, która ma już trzynaście lat, ale teraz będzie reedytowana przez A A G, więc na swój sposób jest nowością. Zagraliśmy w to raz przez sieć. Czym jest ta gra? No jest to gra operacyjna, gdzie mamy małe lokalne firmy, średnie firmy, które służą do budowania kolei transkontynentalnej i potem się przekształcają w duże normalne firmy i wchłaniają te małe.
Generalnie to tutaj te najmniejsze firmy to są jakieś tam yy, grangery to były i one mogą operować tylko na wschodniej części mapy i jest wydzielona strefa, w której one mogą w ogóle budować tory.
Grangery.
Także one są firmami chyba, które wypłacają pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, chyba nie muszą nawet posiadać pociągu, no ale wtedy nic nie zarabiają.
Tak.
Ogólnie tutaj giełda no to jest standardowa, jednowymiarowa, wręcz typowa dla operacyjnych tytułów.
No to, to powiem tak, mam jeden plus tej gry.
To dużo.
<laughs> Miałem tu pewne odczucie budowy kolei transkontynentalnej, które trwało jakoś dwa albo trzy ery. Bo rzeczywiście te, te średnie firmy, one są tak, tak są zasady skonstruowane, że one muszą budować po prostu z prawa do lewego albo z lewa, albo z lewa do, do, do prawego. I są takie specjalne pola, na których one budują, dostają dotacje od rządu, czyli jakby to im powiększa dochody. Mogą kłaść po trzy żółte tory, więc to właśnie nie, nie trwa zbyt długo.
Tak, one mają coś takiego, że jeśli położą na wyznaczonym heksie żółty tor, to im jakby dochód wzrasta. One mogą mieć pociągi, ale nie muszą i wystarczy w sumie, że te żółte tory stawiają, to wtedy będą generowały dochód i nie będą spadały na giełdzie. I w momencie dojechania do wyznaczonego miasta, które jest ich celem, one się chyba, z tego co pamiętam, automatycznie konwertują w firmy publiczne.
Tak i... Tak, nie mogą, i jako te średnie nie mogą kłaść brązowych torów, to w ogóle w tej grze jedyne brązowe tory to są miasta. To jest akurat spoko, ale z drugiej strony te, te tory zielone to są losony, czyli takie, gdzie możesz bardzo swobodnie jeździć, nie tak jak w trzydziestce. W sensie jak jest zakręt, to możesz z zakrętu pojechać po prostu w dowolnym kierunku.
Tak, można ostre zakręty na przykład. Na, na ostrym inaczej może tak. Jak...
No ciężko to opisać, bo to łatwo, łatwo pokazać yy...
No, trzeba sobie wpisać w Google Lawson.
lo, lo, Lawson Track, Lawson.
Tak.
I niestety to jest mój jedyny, <laughs> jedyny plus, bo ta gierka mi się w ogóle nie podobała. Powiedz tak, te lokalne firmy, no to nic ciekawego tam nie ma, no bo optymalizujesz sobie dochód, w sensie to, to, to Ewidentnie co tam trzeba budować. Potem te średnie, masz oskryptowane to, co budujesz.
No właściwie to wygląda tak, że wszystko jest na wschodzie, jest parę miast na zachodzie, a w środku jest okrągłe nic pośrodku mapy. Właściwie jedynym zadaniem tych firm, Land Grants one się nazywały, tych średnich, to jest budowa po prostu torów przez kontynent i w naszej grze wychodzi, wyszło na to, że tak.
No to średnie.
Ogólnie na samym środku jest wydrukowana jedna linia torów, które, które tak, nadrukowana na planszy.
Tak, bo jedna firma ma już gotową trasę.
I ogólnie w naszej grze to wyglądało w ten sposób, że jed-, była ta, była jeszcze jedna linia na północy, jedna linia na południu, no i w sumie tutaj jedną firmę otworzyłem na początku, tak powiedzmy, na, która startowała w zachodniej części tego wschodu, która wybudowała dosłownie trzy kafelki i stała się już firmą publiczną, więc dobudowała się tak mniej więcej do połowy mapy i w sumie jej już nie zależało na tym, żeby dalej budować, bo nie miała z tego pieniędzy żadnych.
Takich linii powstało jeszcze trzy. Okej. W tej grze, jak dojdziemy do tej stacji docelowej, to nie tylko się przekształcamy, ale też dostajemy znacznik, który nam podwaja wartość tej stacji. Dla każdego naszego pociągu, który do niej jeździ.
Ogólnie tutaj poza tymi podwajalnymi znacznikami jest jeszcze taki śmieszny znaczek, który pozwala ominąć. To jest stacja, która nie jest w mieście, ale pozwala ominąć to miasto, żeby, nie wiem, nie być przeblokowanym.
Tak, niektóre firmy to mają. To jest takie po prostu, no, ominięcie. I...
Niezbyt mi się to podoba, szczerze powiedziawszy.
No, bo to nie, właśnie, bo w tej grze nie ma, nie ma w ogóle blokowania. Tutaj owszem, możesz zablokować kogoś w mieście, ale znalezienie objazdu w tej grze było tak banalnie proste, że o nie, zablokowaliśmy miasto za pięćdziesiąt, pojadę miasto za, za czterdzieści, było straszne. Na koniec pociągi ostatnie są podwajające. Połączymy to ze stacją, która nam podwaja i wychodzi nam razy cztery.
Cztery. Tak, i jeszcze połączyć to z bonus East-West razy dwa, ale jedna lokacja.
I jeszcze tam było coś. Aha, jeszcze jest bonus, jeszcze jest bonus <laughs> ze wschodu na zachód i znów, i znów podwojenie jednej stacji i mamy podwojenie razy osiem wartość jednej stacji.
Stację... Tak, jedną, jedną stację razy cztery, bo jest, ma razy dwa oraz właśnie podwojenie za trasę i jeszcze razy dwa za to, że mamy pociąg. Przy czym ten pociąg to niby jest cztery D, ale on liczy...
Omija wioski.
On tak, ale on mija wioski, ale też liczy, które miasta mu się podobają, albo offboardy, wszystko jedno. Nie ma, nie musi czterech po kolei, tylko wybiera cztery, które na całej trasie mu się liczą. I na przykład może jechać ze skrajnego zachodu, zaliczyć to miasto ostatnie, żeby do tego bonusu się liczyło, a później zaliczyć sobie te mocno zgrupowane miast, dwa miasta na y, wschodzie i jeszcze offboarda za osiemdziesiąt i ma już któreś z tych miast razy osiem, a pozostałe razy dwa i tego offboarda też razy dwa oczywiście.
Tak, tak, jest to... <laughs> Dla mnie jest to po prostu absurdalne. To nawet nie sprawia przyjemności, bo każdy jeździ za milion.
To jest skandal.
Czy ktoś czerpie przyjemność z tego, że dobra, jeździsz za milion, ale wszyscy wokół jeżdżą za milion i w sumie tylko to robisz w tej grze? No dziwne to jest.
Nasze skojarzenie jest tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, nie tylko dlatego, że się jeździ za milion na koniec i żeby nie było, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa jest znacznie lepsze. Tutaj te małe firmy, one są wchłaniane przez duże w ten sam sposób jak w dwudziestej dwójce, czyli możemy zapłacić po prostu dużo, może zapłacić gotówkę prezesowi, może zapłacić w udziałach, może ta zapłacić w udziałach i potem się wyda resztę, czyli to jest ten sam mechanizm.
Albo udział. Tutaj jest parę miast, które zaczynają, parę, parę heksów, które zaczynają jako dwa miasta, tylko że one się utrzymują jako dwa miasta tylko w zielonej fazie, a później w brązowej i w szarej, tak jak wcześniej wspominaliśmy, nie ma torów brązowych i szarych, tylko miasta są. No i w brązowej fazie one się łączą.
Nie cierpię tego po prostu, to sprawia, że całe napięcie związane z budową torów znika i że to, co nam wyjdzie, ta siatka na koniec gry, jest po prostu nudniejsze. Jestem fanem O O i nie lubię, jak się łączą. Po prostu.
Tutaj jeszcze, a propos jeszcze tych y, miast, jedna rzecz, która mnie naprawdę bardzo denerwowała w tej grze, jest taka, że tutaj pewne miasta chyba na pewno D były. Nie pamiętam, czy M K też tak działały, ale T D ulepszało się w zielonej fazie na zwykłe miasto, bez żadnej literki. Później w brązowej też bez żadnej literki były, a nagle jako szare się miały swój specjalny kafelek.
Tak, to jest jak się nie zna, jak się nie zna dobrze torów, to, to jest rzeczywiście no, upierdliwe.
Jak tak. A ja tutaj, no to sobie ulepszę. O, no, tutaj specjalny kafelek miał być? Ale wcześniej nie było. Jak to możliwe?
No a to gorzej jest czterdzieści osiem, gdzie masz bonusy zamiast K i w żółtym one też są właśnie puste i trzeba sobie jakieś tam kostki sproksować, żeby położyć na nich.
No ale tam już powiedzmy od zielonych miast już jest normalnie, a tutaj masz przez osiemdziesiąt procent gry bez żadnego napisu, a nagle wyskakuje jakiś inny.
Ale od zielonego już jest okej.
Ogólnie tutaj w tej grze jest coś takiego, że mamy zawsze jeden S R i dwa O R-y, a następnie jest coś takiego jak Merger and Acquisition.
Mhm.
Nie pamiętam, czy to jest, czy to jest od samego początku, chyba nie.
Chyba nie, chyba od zielonych.
W każdym bądź razie to jest faza, w której właściwie można robić dwie rzeczy. Albo kupować te małe firmy, albo tak, dużymi, albo wyemitować udziały.
Dużymi?
Przy czym w czasie O R-a też można wyemitować udziały, tylko że wtedy się traci na wartości firmy, a tutaj emituję i, i nic nie tracę, więc to jest też trochę dziwny mechanizm. Po co będziesz emitował? Poczekaj jeszcze, nie spiesz się, wyemitujesz sobie bez żadnej straty.
Nie no, pewnie chodzi o to, że żebyś nie mógł tak nagle emitować po to, żeby na szybko kupić coś, żeby nie było zbyt łatwo. Ale ogólnie oczywiście, jak już chyba każdy słuchacz się domyśla, w tej grze na, na, należy wstrzymywać, by dorwać podwajające pociągi. Chcesz podsumować jakoś? Ja mam jeszcze tutaj dwie myśli, ale to już takie mniej związane z samą grą.
A, ja mam jeszcze na pewno <laughs> pewną myśl dotyczącą instrukcji, która jest w skrócie do...
Bani.
Bo jej kolejność wygląda w ten sposób, że najpierw jest jakieś tam krótkie wprowadzenie do gry, później jest wytłumaczone, jak rozłożyć grę, później jest wy...
Czekaj, czy jest powiedziane, żeby położyć planszę na stole?
Nie pamiętam, musiałbym to sprawdzić, ale jeśli nie ma, no to to jest niegrywalna instrukcja na pewno.
Po tym, jak jest wytłumaczone, jak rozłożyć grę, jest wytłumaczone, jak wygląda pierwsza runda, pierwszy stock round w grze, który...
A właśnie, to jest, to jest taki rodzaj jakiejś licytacji o te firmy, nie?
Tak, bo normalnie firmę w późniejszej części gry, no to mówię, że otwieram tą firmę, no to otwieram tą firmę. A na pierwszym S R-ze jest coś takiego, że jest licytacja. No i wracając do tej instrukcji, jest właśnie wytłumaczone, jak działa ten pierwszy S R. Później jest nagle przeskoczenie na jak działa w ogóle rynek. Później jest wytłumaczone, jak działa zwykły S R. W zasadzie chyba można byłoby część jakby tego pierwszego S R-a i kolejnych S R-ów uwspólnić i nie pisać dwa razy tego samego. Później jest wytłumaczone Merger and Acquisition, które jest dopiero po O R-ach,
I dopiero od zielonej fazy.
a dopiero później jest wytłumaczone, co robimy w O R-ze. Po co mi wiedzieć, co będzie w tym M A, skoro ono jest dopiero, nie, po pierwsze, nie jest od początku gry, a po drugie jest dopiero po dwóch O R-ach.
Nie wiem, może nie, żebyś wiedział, czegoś spodziewać.
No dobra, ale przeczytałbym to na pewno po O R-ach. Dopiero po tym, jak, po tym, co jest opisane w O R-ze dla zwykłej firmy, jest nagle kolejna nowa sekcja na temat firm, które dostają kasę za, tych średnich, które dostają kasę za budowę torów.
Dobra, mhm.
I tam jest zupełnie też powtórzone, poprzednie informacje są po części. Według mnie to ta kolejność, no to jest jakby beznadziejna.
No, beznadziejna. Miałeś myśl, potem jak skończyliśmy tę rozgrywkę, to była asynchroniczna rozgrywka, że
Tak, zeszło nam ponad miesiąc chyba.
tak, no, no wlokło się. A w każdym razie miałeś myśl, że takie gry czysto operacyjne, że niekoniecznie to są dobre gry do grania przez sieć tak y, turowo.
Tak. No bo tutaj
Chodzi o to, że mniej myślisz poza swoim ruchem, o co chodzi?
nie podobała mi się ta rozgrywka przez internet głównie dlatego, że nagle no jest moja tura, robię tą turę i w sumie zapominam o tym, co się dzieje w tej grze na kolejn-, dopóki nie będzie kolejna moja tura, no bo tutaj nie interesuje mnie, co inni robią po drugiej stronie mapy.
No bo tak, bo ci nie interesuje, co inni robią. Choć bez wątpienia, jak, jak często w takich grach bywa, na więcej graczy przynajmniej, możliwe, że wygra ten, kto zainwestuje w cudzą firmę dobrą i sam będzie miał dobrą firmę. No ale to jest jedyny, jedyna interakcja chyba, jaka tu występuje, to po prostu zainwestowanie w dobrą firmę innego gracza.
Tak, ogólnie tutaj w S R-ach się nie działo kompletnie nic, poza tym, że kupowaliśmy nowe udziały. Tutaj, no to nie jest gra giełdowa po prostu, więc nic dziwnego, że się prawie nic nie działo.
Mhm.
W O R-ach też właśnie się nie działo wiele więcej.
No tak, bo, bo oskryptowane, oskryptowana budowa torów, jeżdżenie za maksa i wstrzymanie, żeby kupić cztery D i potem jeżdżenie cztery D za, za maksa razy dwa.
Rzecz związana z tym, co już powiedziałem wcześniej, która mi nie pasuje w graniu przez internet w tą konkretną na przykład grę, jest to, że zrobiłem swoją turę, zapingowałem kolejną osobę i później jest znowu moja tura, to nawet mi się nie chciało patrzeć, co oni tam właściwie zrobili. Nie chciało mi się przejrzeć wszystkich logów i przeanalizować, czy co oni tutaj dostawili po prostu.
No pewnie ulepszyli miasto za dziesięć, <laughs> żeby dziesięć więcej warte.
No, tak. Ogólnie gry operacyjne dlatego są lepsze na żywo, no bo tutaj jednak widać wszystko, co wszyscy robią i można, nie wiem, bardziej być zaangażowanym w taką rozgrywkę, a nie porzucać grę na następne kilka godzin, póki ktoś nie zrobi ruchu.
Mhm.
Tak, no i jeszcze na koniec taka myśl, bo ta gra została ogłoszona znienacka, nagle dołączyła do fali, do tam drugiej, trzeciej, trzeciej fali, już się zacząłem gubić w tych falach A A G. W każdym razie, tak znienacka nagle dołącza do stosunkowo wczesnej fali, nie tej najdalszej. I moja teoria jest taka, że po prostu ona się w ogóle nie sprzedawała w Grand Spike Games, Great Golden Spike Games i oni po prostu bez żalu ją oddali.
Wcześniej. Gra, gra, Golden Spike. Golden Spike Games.
Dlatego tak szybko mógł, mógł Scott z A A G ją opublikować. No chciał koniecznie mieć jeszcze jedną grę, to wziął jakiegoś kasztana, który nikt tak nie schodził. No to taka jest, taki jest mój werdykt. Może to zmieni, ale nie sądzę, bo nie sądzę, żebym w to chciał zagrać jeszcze kiedykolwiek. No jak ktoś będzie nalegał, to zagram, no. Ale na żywo.
Ja bym pewnie zagrał na żywo, żeby zweryfikować pierwsze wrażenia, ale to nie jest na pewno gra, którą chciałbym mieć.
Tak samo. Kolejną grą, której pierwsze wrażenia przedstawimy, jest osiemnaście Man, czyli Wyspa Mena. Po polsku to jest Wyspa Człowieka? <laughs> Chyba nie. Nie, po polsku jest Wyspa Man. To jest taki raj podatkowy mały. Jest to prototyp autora osiemnaście Irlandii, świeżutki. Nie wiem, jak bardzo jest finalny, ale chyba już jest dość finalny. I zagraliśmy to raz przez sieć asynchronicznie i dwa razy na żywo przez sieć na tabletopie, czyli to jest jakby bardzo zbliżone do gry na żywo, takiej prawdziwej. Jest to mała gierka, trzeba liczyć tak, jak już się, jak już się zna zasady, to tak do dwóch godzin. Operacyjna czy giełdowa?
Ciężko stwierdzić, jak dla mnie.
Czy w ogóle ten podział jest często głupi, nie?
Znaczy, no tak, co powoduje, że gra jest totalnie giełdowa albo operacyjna. Już chyba kiedyś wypowiedziałem się na forum na ten temat i no jakby nie doszliśmy do żadnego konsensusu w tej sprawie.
Znaczy, ja się generalnie zgodziłem w stu procentach. Ale no czasem ułatwia mówienie, że coś jest operacyjne. Na przykład o Westie to wiadomo, że to operacyjne.
No na przykład West to, no West nie da się powiedzieć, że to nie jest operacyjna, no bo tam nic więcej nie ma właściwie, ale niektórzy twierdzą, że na przykład trzydzieści jest typowo giełdową grą, ale tam też jest dość dużo miejsca na operacje, typu blokowanie i takie tam rzeczy poprzez ulepszanie na złość innym.
No. Mhm.
Także to nie ma, według mnie nie ma takiego rozróżnienia, że o, to jest giełdowa gra, a to jest operacyjna, a to jest taka.
No i coś... Szybciej będzie, to jest stuprocentowo operacyjna niż to jest stuprocentowo giełdowa. No chyba, że mówimy o Rolling Stocku.
Tak. Rolling Stock nie jest właściwie osiemnastka.
Zależy właśnie jak patrzeć. Tak jak w Irlandii mamy firmy, które wychodzą w określonej kolejności. Dwa rodzaje firm, kolejowe i górnicze.
Pierwsze z nich używają pociągów, jak to kolejowe, a drugie używają maszyn górniczych, przy czym mogą budować tory, ale nie, nie używają ich, budują je tylko dla firm kolejowych, ale mają za to bonus do dochodu w zależności od tego, ile różnych firm kolejowych jest połączonych torami z daną kopalnią. Ilość wypłaty jest przede wszystkim zależna od maszyn, ale też zależna od tego, jakie dobre są te maszyny. Wartość kafelka domowego jest mnożona przez ilość firm kolejowych, które mogą dojechać do tej kopalni i to też zwiększa ich dochód.
Tak, i jak i w momencie, kiedy kupujemy lepszą maszynę, to to się automatycznie od razu ulepsza ten kafelek kopalni na lepszy.
Tak, jest chyba sześć poziomów.
Tyle, ile rodzajów maszyn.
To są wspólne karty, więc albo kupuje się pociąg, albo kupuje się maszynę. Nie można nimi handlować między różnymi typami firm.
Mhm.
No i tutaj jest taka ciekawa rzecz, że te maszyny i pociągi nie rdzewieją równocześnie. Pierwszy permanentny pociąg z drugiej strony ma niepermanentną maszynę.
Przekonałem się o tym w niemiły sposób ostatnio. Inna ciekawostka jest taka, że w tej grze kasa graczy pochodzi z pożyczek, tak jak w Age of Steam. Na początku gry dostajemy cztery pożyczki lub trzy, zależy ile, ilu graczy, a potem co turę giełdową możemy sobie dobrać pożyczki, tam określone jest, kto może dobrać.
W zależności od ilości graczy. Wszyscy poza ostatnim graczem.
I potem płacimy odsetki, pożyczka daje dwadzieścia pięć, odsetki wynoszą siedem. Ogólnie te wszystkie koszty w tej grze są niższe niż normalnie. Jakby pociągi kosztują te najtańsze tam pięćdziesiąt, coś takiego.
Tak, także najdroższe po dwieście dwadzieścia, coś koło tego.
Wartości par są od dwudziestu do trzydziestu pięciu. I od razu zaznaczę, że pomysł osiemnastki z pożyczkami jak w Age of Steam już widziałem kiedyś na B G G. To może będzie pierwsza gra wydana z czymś takim, ale to, nie, to raczej to nie, o, nie, nie ten gościu to wymyślił.
Gra tutaj zaczyna się od takiego pewnego draftu firm prywatnych, od ostatniego gracza do pierwszego. Jest tych prywatnych jeden więcej niż ilość graczy, potem jak wszyscy wybiorą jedną, no to pokazują, jaką wybrali i dopiero wtedy decydują, czy chcą ją rzeczywiście zakupić, czy nie.
I co, jak, jak, jak to jest brać firmę jako ostatni?
Tak, w trzech grach trzy razy zaczynałem pierwszy w S R-ze, więc miałem ostatni wybór firm prywatnych, więc za każdym razem zostały mi dwie, które były zazwyczaj najdroższe z tych, które się trafiły.
Same słabe.
Już w ostatniej grze rozważałem, czy by po prostu nie zacząć, nie odrzucić jej i nie zacząć z większą ilością kasy, ale ostatecznie ją wziąłem i chyba, chyba użyłem. Nie mam pewności.
Tak, to była jakaś budowa by, bez płacenia za teren, coś takiego.
Tak.
Tu są bardzo nietypowe udziały. To jest tak jak w grach Marflowa, tutaj są jakieś dziwaczne udziały typu, że ostatni udział warty trzy, ostatni certyfikat warty trzy udziały, albo na przykład dwa pierwsze warte po dwa, coś takiego.
Tak. Tutaj w, zależ- w zależności od tego, jako która była w kolejce do wychodzenia firma, no to ma różną jakby kolejność udziałów, że tak to ujmę, różną, nie wiem, gęstość może certyfikatów.
Spokręcone.
Chyba pierwsza firma zaczyna, ogólnie są, jest certyfikat pierwszy i możliwe, że kilka certyfikatów ostatnich i one działają tak, że no pierwszy trzeba kupić, jak się otwiera firmę i to jest trzydzieści, dwadzieścia lub czterdzieści procent. Później jest ileś dziesięcioprocentowych, a później jest albo jeden trzydziestoprocentowy, albo jeden dwudziestoprocentowy, albo dwa dwudziestoprocentowe, z tego co pamiętam. Tutaj ogólnie nie ma czegoś takiego jak certyfikat prez- prezesowski. Ten, kto operuje i kto jest odpowiedzialny finansowo za daną firmę, no to jest zawsze ten, kto ma najwięcej udziałów. Wystarczy jeden, więc można, można komuś wcisnąć firmę poprzez sprzedaż do zera i nawet jak mam, nie wiem, trzydzieści procent, a on ma dziesięć procent, no to proszę, tutaj masz moje, moje odpadki, możesz się nimi zająć.
Czyli łatwo komuś wcisnąć firmę. I tak samo łatwo ukraść firmę, bo no nagle znienacka kupujesz udział warty trzydzieści procent, trzeba uważać.
Albo można się przez przypadek wkopać w to, że ktoś ukradnie firmę, bo na przykład mam czterdzieści procent, a został tylko udział trzydziestoprocentowy. No i nie mam jak go kupić, bo jak sprzedam, no to nie, sprzedam dziesięć, to nie będę mógł kupić już tej firmy, a na trzydziestoprocentowy już nie mam miejsca, bo jest limit sześćdziesiąt procent w firmie, więc no przykro mi.
Co do O R-ów, ciekawe tory, jest, bo jest mnóstwo podwójnych wiosek, więc one tak jak klasycznie podwójne wioski się nie łączą, choć tutaj... Nie, nie, to źle, źle mówię, bo one są jak klasyczne podwójne wioski w zielonych, w żółtym są pojedynczym torem, a w brązowym się łączą.
One... Tak.
I do tego puste pola to są po prostu tory, które się nigdy nie łączą. Coś takiego występuje też w tysiąc osiemset sześćdziesiąt, w tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, ale tutaj mam wrażenie, że to jest najbardziej odczuwalne i po prostu bardzo się podoba budowanie torów w tej grze. Rzeczywiście trzeba, no trzeba pokombinować.
Ogólnie tutaj jeszcze, wracając jeszcze do S R-a, trochę plątamy, ale no trudno. W S R-ze kolejność akcji jest zależna od tego, z iloma, jak dużo pieniędzy mamy na początek danego S R-a i to jest od najniższej do najwyższej wartości i dopiero wtedy spłacamy odsetki, czyli na przykład no, mogę mieć więcej kasy, ale mogę mieć więcej pożyczek od kogoś innego i mimo że byłem na początku pierwszy, to może niekoniecznie mam więcej pieniędzy niż ta osoba, która jest przede mną.
Mhm. To jest w ogóle taka nowa moda w osiemnastkach, bo też chyba w grach Toniego Fryera też jest przynajmniej jedna, która ma taki system. To, to jest spoko.
Z nimi nie jestem zaznajomiony zbyt dobrze.
Yy, to mi się podoba. Myślę, że to jest lepsze niż ustalenie na koniec S R-a poprzedniego.
W grze trzyosobowej pierwsza i druga osoba może wziąć pożyczki dodatkowe. W grze czteroosobowej pierwsza, druga i trzecia. Czyli jak masz najwięcej pieniędzy, no to nie dostaniesz pożyczki. Nie będziesz miał opcji. Ogólnie tutaj jeszcze jest przyrostowa kapitalizacja, ale nietypowa, bo za udziały kupione od firmy płacimy pieniądze do firmy, ale udziały w firmie nie płacą do firmy, jak firma generuje jakiś przychód, tylko udziały w banku płacą do firmy.
No właśnie, i jest też akcja emisji. Możemy sobie wyemitować udziały. Tam jest odpowiednio, jeśli to jest potrójny udział, to tam trochę gorzej zarobimy na nim. I właśnie pytanie, czy to nie, czy ta akcja nie jest no-brainerem. Bo emitujesz, więc masz kasę, a nie masz tego dylematu, który zawsze jest przy takiej emisji w grach z przyrostową kapitalizacją, czyli
Tak, czy, czy kasa teraz, czy kasa na dłuższą metę?
właśnie, bo, bo po prostu emitujesz i masz kasę teraz, i masz kasę po prostu potem, która ci wchodzi do skarbca, gdy jeździsz. Więc jak ja mam wrażenie, że to jest no-brainerem, jedyne sytuacje, kiedy nie emituję, to jest to, gdy, się, gdy jestem bliski dojścia do półki na giełdzie, no to wolę sobie poczekać, dojść na półkę, żeby wyemitować i nie stracić wartości.
No tak, to myślę, że trzeba byłoby trochę jeszcze pograć, żeby lepiej zrozumieć, czemu autor wymyślił tak, a nie inaczej. Czemu udziały z rynku płacą do firmy akurat. Tak jak mówiliśmy wcześniej, są dwa rodzaje firm, przy czym tych górniczych są trzy sztuki, a kolejowych są cztery. Wydaje mi się, że w żadnej grze nie wyszły wszystkie do tej pory.
W sensie nie otworzyliśmy wszystkich.
Nie otworzyliśmy wszystkich, tak?
Natomiast wyszło nam patologiczne ułożenie.
Tak, w pierwszej grze mieliśmy jako cztery pierwsze firmy do otwarcia były wszystkie cztery kolejowe.
To było takie sobie.
Często ma się wrażenie, że limity pociągów w późniejszych fazach gry są zbyt niskie i masz kasę w firmie i nic nie możesz z tym zrobić. Więc jedyne co możesz do zrobienia to otwarcie nowej firmy, a ja, ja teraz mam wrażenie, że, za, że zawsze jak otwieram nową firmę, to to jest błąd.
Trzeba...
Raz otworzyłem za, za wysoko, no to pomyślałem sobie, że trzeba było otworzyć za nisko. Inny raz otworzyłem za nisko, to pomyślałem sobie, że było za nisko. Więc tego jeszcze nie zgłębiłem. No ale muszę powiedzieć, że o ile pierwsza partia mi się nie podobała, było takie, takie nijakie powiedzmy, to te dwie kolejne już mi siadły.
Pierwszą rozgrywkę graliśmy asynchronicznie, dwie kolejne już na żywo na Tabletop Simulatorze. Może też miało to związek z tym, że dwie kolejne były na trzy osoby, a pierwsza była na cztery.
Tak, no i przede wszystkim nie było patologicznego układu y, tych firm.
Tak.
W kategorii krótkiej osiemnastki, takiej dwugodzinnej, mam wrażenie, że to się wyróżnia na tle innych, bo rzeczywiście próbuję robić coś nowego, jest tu pole do manewru, nie jest tak, że zagrałem raz i już mam wrażenie, że wszystko widziałem. No i czekam na kolejne partie. Nie wiem, czy będę chciał to posiadać, no ale tak jak mówię, póki co jestem na tak.
Jeśli będzie to udostępnione do print and play, no to zrobić to niewielki problem, więc wtedy bym się pewnie skusił, ale
No, ale z drugiej strony tam każda kopalnia ma sześć różnych tych, to nagle wydaje się, że plansza taka malutka, a, a tam będzie miał więcej torów niż trzydzieści.
no, są trzy kopalnie i każda z nich ma sześć kafelków, bo one się upgrade'ują automatycznie.
Posz.
Więc no, zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze coś chciałem.
A jeszcze, że tutaj nietypowo to właśnie to rdzewienie, jakby, które firmy są lepsze, kolejowe czy górnicze? Jak myślisz?
W pierwszej grze miałem chyba tylko kolejową, w drugiej grze miałem kolejową i górniczą, ale otwierałem najpierw na pewno kolejową, a w trzeciej grze chyba też miałem kolejową i górniczą. Nie wiem, nawet w trzeciej to miałem kolejową, kolejową i górniczą, tylko że jedna została mi chyba zakoszona. To było w tej grze czy w poprzedniej?
Chyba gry wcześniej. No, ale czasem, ale ja mam wrażenie, że na pewno na koniec gry lepsze są kolejowe.
To... Tak.
Bo mają po pierwsze mają permanentny pociąg szybciej, bo ten trzeci od końca już jest permanentny, a trzecia od końca maszyna nie jest permanentna. Po drugie, nie mają kosztów utrzymania, ponieważ firmy górnicze płacą utrzymanie na...
Na ko- pod koniec gry.
jakby obniżają sobie dywidendy o, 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 o pewną wartość. Natomiast podejrzewam, że górnicze mogą być lepsze na początku, no bo maszyna druga jest pięć dolarów droższa niż pociąg drugi. <laughs> Więc z jakiegoś powodu to, to, to musiało tak zostać zrobione.
Ale szybciej, chyba szybciej, z tego co pamiętam, to chyba szybciej rdzewieje niż odpowiedni pociąg już.
Pewnie, pewnie autor to jakoś wyliczył.
Bo pierwsza, pierwsza maszyna na pewno rdzewieje w tym samym momencie co pierwszy pociąg, ale druga maszyna rdzewieje wcześniej niż drugi pociąg.
No to tym bardziej, skoro jest droższa i szybciej rdzewieje. I potem chyba wszystkie rdzewieją zawsze wcześniej niż pociąg yy, tego samego rzędu.
Tak. Tutaj jest coś takiego, że pierwszy pociąg to jest jeden plus jeden, czyli miasto, czyli właściwie stacja domowa plus jeden halt lub wioska. Nie, w sumie chyba halt tylko.
Tak, halt, halt to... Sam halt. Halt to jest taka wioska, która jeszcze nie jest wioską w pełni.
Jest symbolizowana poprzez po prostu taką kreskę, tak, zamiast kółka.
Kreseczkę zamiast, zamiast kółeczku.
Drugie to już są zwykłe dwójki, czyli dwie rzeczy po prostu, czyli też halty liczą, ale mogą też liczyć wioski, a tutaj na przykład, tutaj wiele firm Te wios- do wiosek nie jest, tak da- nie jest taka daleka droga do ulepszenia, więc często wychodzi na to, że no jednak wolałbym mieć coś, co liczy miasto i wioskę, a nie miasto i halta.
Dwa cokolwiek. Mhm.
A później jest chyba już dwa E, czyli ile dwie rzeczy i dowolna liczba wiosek, później jest liczba haltów, tak?
Liczba haltów.
Później jest trzy E, czyli to samo, później jest piątka, czyli pięć czegoś, a na koniec jest diesel.
To samo? Mhm.
W drugiej
A i dobra, i tutaj drugie rzecz się zdarzyło, że jechaliśmy dieslem i to wspólnie liczyliśmy w trzy osoby przez pięć minut. Pojechał dosłownie wszystkimi lokacjami na mapie.
poza chyba jedną, poza jedną wydaje mi się.
Poza jednym haltem. I to był halt, warty piątkę.
dziesięć chyba już, bo to był zielony halt. Ogólnie tutaj właśnie są wartości takie ładne na mapie jak pięć, a wszystkie firmy są jakby no, z dokładnością do dziesięciu procent, czyli ta piątka jest właściwie obcinana i zaokrąglona. Tą piątkę dostaje firma jakby, a dopiero reszta, reszta jest dystrybuowana, jeśli wyszłoby na to, że kończy się dochód piątką, na przykład sto dwadzieścia pięć, no to pięć do firmy i dwanaście na udział.
Jest dystrybuowana. Jeszcze tutaj są bardzo ciekawe zrobione kafelki miast, bo nie możemy zbudować sobie tego, co chcemy generalnie. Są tylko dwa brązowe miasta. Miasta żółte nie są wszystkie kombinacje, więc nie zrobimy sobie tak, jakbyśmy chcieli. Szczególnie czarna firma kolejowa nie buduje tego, co na pewno by chciała.
To chyba zielony.
A tak, no zielonych kafelków nie ma takiego, jaki byśmy chcieli.
A i tutaj ogólnie jak się ulepsza rzeczy, to trzeba ulepszyć tak, żeby nowy tor był połączony ze stacją domową. Ogólnie ze stacją. Także
Nie można sobie tak, nie można kogoś uwalić, kładąc coś, czym nie pojedziesz.
tak. Jak już coś położy, bo te wioski też się nie, znaczy te halty się nie łączą w zielonej fazie, więc nie można sobie ulepszyć czegoś tak, żeby komuś odciąć dojazd, bo na przykład jeśli się sam, samemu tam nie dojeżdża.
Wioski się łączą w brązowej fazie, więc jeśli zbudujesz w zielonej tory tak jakbyś chciał mieć połączone, no to potem możesz sobie bez problemu ulepszyć do brązowego i mieć zagwarantowany dojazd.
Tak.
Ja ogólnie nie jestem fanem łączenia wiosek, tak samo jak nie, nie lubię łączenia miast, ale tutaj to, tutaj to, to jest potrzebne, no bo bez tego byłaby przesada.
Tutaj jakoś to działa. Tutaj to by się zatkała dość szybko plansza.
Masz jeszcze coś do dodania?
Chyba nie.
No to to było na tyle. Dzięki za uwagę.
To dzięki. Do usłyszenia.
Narka.